Witajcie, witajcie tu w objęciach chryzoprazu. Chryzopraz to jest jeden z najpiękniejszych zielonych odcieni. Myślę, że ciemniejszych nawet niż to na zdjęciu. To jest tak zwane zielone jabłuszko. Ten kolor wysycenia zieloną w tym chryzoprazie takim sto procent jest niesamowity. Przebija wszelkie klejnoty. Wszystko, co może nas zachwycić. A kolor, kolor zielony, pamiętamy też, że jest to podstawowy, najważniejszy kolor słowiański. I chryzopraz niesie nam właśnie taki rodzaj zachwycenia, tego maksymalnego rozpłynięcia się nad oczywiście swoim istnieniem, nad sobą, nad swoim ciałem, swoją osobowością, swoją duchowością, emocjonalnością, no po prostu nad całością. Jakie to jest niesamowicie mądre, piękne urządzenie. Nie omieszkam pokazać jeszcze jednego piękna. Tutaj mamy wszystkie karty z serii Kryształ i Światło. W takim niezwykłym pudełeczku. Dołączona do tego jest książeczka. W pięciu językach tłumaczone jest, opowiadana jest historia danego kryształu. Tutaj mamy język głagolicowy i dla nas dzisiaj język polski. Chryzopraz. Wydobywam z siebie niezwykły blask i wyjątkowość. Czuję się skarbem dla świata. Powiększam w sobie piękno, błyszczenie, promienność i rozkwitanie. Wszystko w moim rytmie. Takich właśnie ludzi przysiągam, przyciągam, przysięgam, że przyciągam do tworzenia stabilnych relacji, współdziałania, bezpiecznej, szczęśliwej rodziny i zasobnego życia. Wspieram w sobie piękno ciała, skóry, uśmiechu, zdrowia, witalności i radości wewnętrznej. Błyszczę. To jest rozbłysk właśnie tej cudownej, niepowtarzalnej zieleni. I połączony jest z literą głagolicową Jo. Tutaj mamy ją w takim trochę większym wymiarze. Ona jest odwrócona, ale to nie ma za bardzo znaczenia. Tutaj mamy również te symbole alfabetu światła, które dołączone są do karty kryształowej. Natomiast sama litera Ma nazwę Josz. Wymowa, wymowa Jo, jak w języku polskim. Znaczenie. Bogini Mać. To tak z egipskiej e, nomenklatury. Mać inaczej. Macierz. Sklepienie niebieskie. Święta krowa. Przesłanie. Z jednej strony krowa to symbol tęczy, rozpostarcia nad ziemią nieboskłonu gwiezdnego, ogród Hesperyd, opieki i miejsca rodzenia się, zamysłu, inicjowania się naszej materii. Z drugiej strony krowa ziemska daje swoją obecnością fizyczną i energetyczną uświęcenie biegu wydarzeń dookoła siebie. Dba o otoczenie, ale też wpływa na całokształt energetyki Ziemi. Krowa jest symbolem bogactwa i dobrobytu. Dawniej była zabezpieczeniem codziennego bytu rodziny. Wszystkie przeżuwacze uwalniają z pożywienia cząstki elementarne roślin i uzupełniają nimi pole energetyczne Ziemi. To cudowny mechanizm. A razem z krową wspierają życie na Ziemi inne święte zwierzęta, znane od praczasów, od Słowian, od pra, prasłowian, setki tysięcy lat temu. Przede wszystkim jeż, sowa, gęś, orzeł, kot i pies. Każde z nich ma swój odpowiednik na nieboskłonie, w układach gwiazd i ciał niebieskich, które wysyłają w kierunku Ziemi tworzące cząstki elementarne, szczególnie ważne dla dziejów Ziemi i budujące rodzaj ludzki. Każde zwierzę gwiezdne, czyli ten gwiazdozbiór oznaczony mocą takiego zwierzęcia, wpływa na powstanie jednej z podstawowych funkcji w rozwoju życia człowieka we wszystkich czasach. Mityczny jeż mieszka w ogrodzie Hesperyd, po słowiańsku Rodzanic, w którym rośnie jabłoń rodząca złote jabłka. Jabłka te symbolizują dusze ludzkie, które jeż przenosi na swoich kolcach. Oczywiście jeż nie je jabłek, ale ta baśń jest przeniesiona z bardzo dawnych czasów aż do teraz, gdzie ten jeż nieustannie chodzi z jabłkiem na grzbiecie jako przenosiciel dusz. W symbolice gwiezdnej jeż posiada się, posila się mlekiem świętej krowy pochodzącej z drogi mlecznej. Wartość liczbowa osiem tysięcy.
I teraz te dwa znaki światła. Po bokach u góry przedstawione są nawiasy ostre w postaci szewronów, czyli znaków przewodnictwa, jakie przypisane są świadomej przestrzeni międzygwiezdnej. Znaki interpunkcyjne, jakimi są szewrony, w matematyce pod nazwą gilotyny używane są jako znaki nierówności, a tutaj wskazują na centralne położenie obiektu. Jak ważna jest ta nasza wewnętrzna krowa. Tworzenie przez nas również cząstek elementarnych, niekoniecznie przez przeżuwanie roślin, chociaż długie przeżuwanie co najmniej trzydzieści razy każdego kęsu jest gdzieś e, zapisane i wpajane nam jako największy pożytek wyciągnięty, wyzyskany z pokarmu, który spożywamy, to tworzymy również swoim wzorem, czyli macierzą, swoją osobistą macierzą wpisaną w macierze innych istot, ciał niebieskich. Jesteśmy współtwórcami rzeczywistości. Co to za przepiękna odpowiedzialność. I chryzopraz każe nam się w tym miejscu absolutnie zachwycić, bo tylko w stanie zachwytu, ach, i tego rozpłynięcia i rozluźnienia ciała, nasza wewnętrzna macierz tworzy właśnie takiej jakości w przestrzeni, taką materię nam tutaj zaprasza. Pozdrawiam i dobrego dnia.